Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
A gościem kwadransa samorządowego jest dzisiaj pani Katarzyna Krzymińska z Biura do Spraw Współpracy z Organizacjami Pozarządowymi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A rozmawiamy, proszę Państwa, o takim trochę święcie i to dłuższym święcie, które co roku organizacje pozarządowe w Lesznie mają, czyli impreza pod tytułem Aktywne Obywatelskie Leszno.
Tak, dokładnie.
Po raz
Dziesiąty już.
jubileuszowa edycja.
Tak, <laughs> dokładnie, teraz mamy jubileusz.
Przypomnijmy, że właśnie dziesięć lat temu wymyślono to święto. Ówczesny prezydent Łukasz Borowiak wymyślił je, żeby zaprezentować miastu ten ogromny potencjał, jaki tworzą organizacje trzeciego sektora. Wtedy się dowiedzieliśmy, że jest ich kilkaset w Lesznie.
Tak, dokładnie. Na dany moment jest ich około trzysta sześćdziesiąt. To jest bardzo duży, ogromny wręcz bym powiedziała potencjał. I tak, dokładnie właśnie ta cała akcja Aktywne Obywatelskie Leszno ma na celu, aby przede wszystkim mieszkańcy poznali działalność leszczyńskich organizacji pozarządowych, ale też żeby same te organizacje pozarządowe, y, poznały przede wszystkim siebie, czy też inne podmioty ekonomii też społecznej, czy właśnie firm na przykład zaangażowanych społecznie i podejmowali powiedzmy jakieś, y, no, próby, y, nawiązania jakiegoś kontaktu, czy też, y, kooperacji.
Mówiąc tak po amerykańsku, administracja się zmieniła, a formuła święta jest taka sama, czy też się jakoś zmienia?
Generalnie, mm, powiedzmy, że taki, e, program mniej więcej wygląda tak samo z roku na rok. Jest to zazwyczaj tydzień po prostu aktywności, który najczęściej, ale też nie zawsze zaczyna się festynem, ale gdzieś tam troszkę staramy się to modyfikować, żeby jednak to też było atrakcyjne dla samych organizacji, czy też właśnie mieszkańców.
Czyli to będzie też tygodniowa impreza.
Tak, dokładnie.
Rozpoczynająca się,
czternastego września w sobotę, wielkim festynem aktywności i pasji i ona potrwa do dwudziestego września. Oczywiście mam na myśli całą akcję.
czyli ten taki wielki festyn przy stadionie będzie zorganizowany.
Tak, dokładnie. To jest ta forma, która wraca, e, jeszcze z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponieważ mieliśmy roczną przerwę, e, ale teraz po prostu widzimy, że to jest potrzebne, ludzie są chętni, czekają na to, dlatego w tym roku tak, owszem, będzie festyn.
To jak to będzie wyglądać?
E, Zaczynamy oczywiście, e, o dwunastej, to jest taka godzina, którą tutaj zazwyczaj widzimy właśnie, e, osobom ona pasuje. E, Będzie do godziny szesnastej. Będzie można oczywiście skorzystać z bardzo, bardzo wielu atrakcji dla dzieci, dla dorosłych. Będzie również scena, będą występowały chociażby przedszkolaki, lokalne grupy, formacje, czy też po prostu uczniowie. E, Będzie można skorzystać też ze strefy gastronomicznej, bo wiadomo, no taka strefa zawsze jest bardzo przydatna podczas takiego festynu. Mm, Będą wystawiały się leszczyńskie organizacje pozarządowe, ale też właśnie, e, różne formacje, czy też na przykład z Wiadomo, stowarzyszenia, fundacje, ale też...
Szkoły, instytucje, nawet miejskie spółki, pamiętam z poprzednich lat.
Tak, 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 tak. Dokładnie i firmy zaangażowane społecznie.
I powiem Państwu, jeżeli Państwo byli, to wiedzą, a jeżeli Państwo nie byli, to Państwu powiem, oni wtedy, te organizacje na uszach stają, żeby się jak najlepiej pokazać. Tam wymyślają różnego rodzaju zajęcia, wymyślają jakieś niesamowite prezentacje. No to to jest tak, jakby tam był taki plebiscyt na najlepszą organizację pozarządową w mieście.
Dokładnie tak. Bardzo, bardzo wiele będzie gier, zabaw, będzie fotobudka, będą dmuchańce dla dzieci. Generalnie wstęp na festyn jest bezpłatny, ale pamiętajmy, że jeżeli chodzi na przykład o strefę gastronomiczną, no to warto gdzieś tam się zaopatrzyć w jakieś drobne pieniądze. Będzie, co jest właśnie ważną informacją, będzie można dojechać autobusem, który będzie bezpłatny i wszelkie informacje o całej organizacji i też o w ogóle linii, jak będzie jeździł ten autobus, można znaleźć na naszej stronie w w w kropka n g o leszno kropka p l.
Ale ten autobus będzie objeżdżał całe miasto, zbierając chętnych?
Mniej więcej tak, no dokładnie teraz tak szczegółowo ulic nie pamiętam, ale raczej, raczej właśnie tutaj dbamy o to, żeby po prostu każdy miał możliwość, czy gdzieś tam nie miał powiedzmy daleko, żeby dojść do tego przystanku.
Leszno jest małym miastem, tu właściwie do stadionu w pół godziny z każdego miejsca się dojdzie, ale okej, będzie autobus. I to jest ta pierwsza impreza, inaugurująca, ale potem przez cały tydzień się będą działy różne rzeczy, tak?
Tak, tak. Przede wszystkim muszę wspomnieć o tym, że przez cały tydzień aktywności będą imprezy towarzyszące, czyli generalnie różne właśnie instytucje wcześniej wspomniane, placówki czy też organizacje pozarządowe robią swoje takie mniejsze imprezy. I tu też cały szczegółowy harmonogram znajdzie się na naszej stronie, znajduje się już tak naprawdę teraz. Oprócz tego każda też organizacja, która się zgłosiła, ma swoje drzwi otwarte i taki harmonogram również można znaleźć na naszej stronie. Z takich typowych już akcji konkretnych oprócz Wielkiego Festynu będzie również pozarządowa kropla krwi i ona odbędzie się na Leszczyńskim Rynku w poniedziałek szesnastego września w godzinie dziewiątej trzydzieści, czternastej trzydzieści. I wtedy wiadomo, że każda osoba pełnoletnia, która przejdzie badanie, będzie mogła wspomóc właśnie akcję zbiórki krwi. No jest to teraz mega ważne, bo wiadomo, ten okres wakacyjny, powakacyjny, to jest no, gdzieś taki czas, kiedy jest deficyt, deficyt tej krwi, dlatego bardzo serdecznie zachęcamy do udziału w tej akcji. Następną rzeczą jest to kawiarenka obywatelska i ona będzie w Bibliotece Ratuszowej osiemnastego września w godzinach dziewiąta trzydzieści, czternasta trzydzieści. I to jest nieco taka zmieniona forma randek dotychczasowych obywatelskich. Teraz po prostu chcemy postawić na coś takiego nowocześniejszego, innowacyjnego, nowego, żeby po prostu wprowadzić jakąś nową formę.
I to będą takie też, powiedzmy, grupy dyskusyjne. Będziemy poruszać tematy właśnie między takie między, powiedzmy, organizacjami pozarządowymi, a też firmami zaangażowanymi społecznie, jakie są, jakie są problemy, jakie mamy na to rozwiązania. Także to też jest bardzo ciekawa inicjatywa. <clears throat> Jeżeli chodzi oczywiście o akcję Aktywne Obywatelskie Leszno, to też jest to związane z ekologią. Dlatego na pewno też będzie Ekoleszno i tutaj planujemy to na dwudziestego września. Na pewno będzie sprzątanie świata w tutaj okolicznych lasach i tutaj też szczegółowe informacje można znaleźć na naszej stronie.
A ta strona to, bo właśnie gdzie tego wszystkiego szukać, gdzie sobie ten program w głowie ułożyć.
Mhm. w w w kropka n g o leszno kropka p l.
Bardzo proste.
Tak. <laughs>
I tam oczywiście odnośniki do wszystkich imprez, łącznie z tym, gdzie się odbywają, w jakich godzinach. Yy, Urząd Miasta też w to się włącza jako pani firma?
Tak, tak, jak najbardziej. My tutaj właśnie, no Wydział Ochrony Środowiska się angażuje właśnie w Ekoleszno. My tutaj właśnie no, w cały ten festyn aktywności i pasji, także jak najbardziej jako samorząd jesteśmy z, zaangażowani.
Czy będzie też wolontariat prezydenta?
W tym roku tej formy nie będzie, dlatego że chcieliśmy troszkę coś po prostu zmienić i postawiliśmy właśnie, żeby na może jakiś czas zrezygnować z tej formy.
Czyli jakaś różnica jednak jest.
Mhm.
Przypominamy Państwu, za tydzień, nie w tę sobotę, tylko w następną, inauguracja Aktywnego Obywatelskiego Leszna przy Stadionie Smoczyka, a potem przez cały tydzień imprezy w różnych punktach miasta w w w kropka n g o leszno kropka p l, jeżeli dobrze zapamiętałem.
Tak, dokładnie.
A naszym gościem była pani Katarzyna Krzymińska z Biura do Spraw Organizacji Pozarządowych Urzędu Miasta Leszna. Dziękuję pani.
Dziękuję uprzejmie.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.